Cześć wszystkim, z tej strony Dawi. Witam Was bardzo serdecznie w Rivals na nowym świątecznym wydarzeniu. Jest tutaj nowy event. Jak widzicie, spawn się bardzo zmienił, jest taki świąteczny. Tutaj jakiś gościu otwiera właśnie skrzynię za Robuxy, w których są nowe świąteczne rzeczy. Tutaj ludzie robią openingi tych skrzynek starych i tak dalej. Nawet nie wiedziałam, że takie mam. Zobaczmy, co wyleci. Mm, coś takiego pomalowanie na miecz. Jeszcze tutaj powinienem mieć. Mhm. Jest jeszcze ta skrzynka, z której też dropią różne rzeczy. Tylko no, pomalowanie świąteczne do właśnie tego takiego, do wysadzania się. Ale w każdym bądź razie tutaj tak to wygląda. Tutaj jest tak ładnie. Wydaje mi się, no, że naprawdę ładnie tak wyglądają spawny tutaj. Zagramy sobie jakiś meczyk. Tu są nowe y, rzeczy, które zostały dodane w tym wydarzeniu. No nikt nie idzie, więc po prostu zagrajmy sobie jeden na jeden. Ale tutaj jak się daje graj, to tutaj się nic nie zmieniło. Dobra, gramy sobie ze sto czterdziestym levelem, no co fajnie. Dam sobie arenę może. Zobaczymy, czy na arenie się coś zmieniło, czy jest dalej taka sama. O, zmieniło się! Dobra, ustawmy sobie tak, tylko weźmy może nóż. O, tutaj naprawdę się dużo pozmieniało na arenie. Jesteśmy u pana, który stoi jawk. Ale tutaj, jak widzicie, arena też się dosyć bardzo zmieniła. Nawet się chyba nie podrzuciłem. Nie wiem, co ten gościu robi, ale... Widzicie, takie lekkie zwieszenia są. Tutaj właśnie taki styl. Tutaj jeszcze takie kokardki mają różne. Ej, coś się nie wybiłem. Ale gościu tam chyba coś robi. Leżysz. Gdzie ten gościu jest? No, jest w końcu, leży. Zostawcie tutaj subika i łapkę w górę. No jak na taki level, no gościu nie grasz zbyt dobrze. Naprawdę tak. Nie wydaje mi się, żeby był jakiś mocny. No, z noża leży. Ale fajnie się wybiłem w sumie. Tak jakoś fajnie się od jump pada da wybić, że... No w porządku, no w porządku to na razie... Gościu pisze, że w porządku. No w porządku to na razie ty przegrywasz w porządku. Nic nie trafiłem, jaki zes. Ten gościu stoi jawk. Nie mogę go trafić.
Ale się gościu odbija. Teraz gdzieś tu zniknął. O, zesnajpił mnie. Ale mam, ale słabo trafiam w ogóle. Tu jest. No i leży, no w porządku napisał, no to w porządku jest. Wygraliśmy. Wydawało mi się, że jakoś ciężej będzie. O, i zbieramy jakieś gwiazdki. Zobaczmy, pewnie na sklepie coś będzie. Klucze i te gwiazdki właśnie świąteczne. Można je kupić. Właśnie tutaj mówię wam, tutaj można kupić takie skrzynie, z których jest taki drop. Można kupić takie skrzynie, czy to pudełka, w których są tylko pomalowania tutaj. Można kupić właśnie takie za robuxy. Skrzynia ze skinami. Tutaj jest taka fajne, różne. Do rewolwera, nie, to jest do noża. Ale do rewolwera też jest. Do snajperki też jest taka świąteczna. No ogólnie to fajne są. Różne pomalowania. A lecimy, myślę, i jak się wejdzie na środek, to się tutaj też tak fajnie ślizgać można. Tutaj nie wiem, czy to widać tak jakoś bardzo, ale tutaj się tak fajnie ślizgamy. Ale lecimy do kolejnego jeden na jeden i myślę, że możemy tym razem zagrać na jakąś inną mapę. O, tutaj się zmieniło trochę coś. O, zmieniło się... Zmieniło się w ogóle to z brońmi, nawet nie zauważyłem, że to tak jakby inaczej wygląda. Tutaj do tego, hop. Świąteczne jest naprawdę ładne, naprawdę mi się podoba. Ale lecimy do kolejnego jeden na jeden i tym razem myślę, że wybierzemy sobie jakąś inną mapę. Dobra, ciekawe z kim zawalczymy. sto trzydziesty trzeci level, no. A no, zapomniałam. Weźmy sobie na przykład doki. Zobaczmy, czy na doki się coś zmieniło. Bo tutaj z daleka wygląda... Ej, coś się zmieniło. Zobaczmy w sumie. Mm, wezmę to. Ej, zmieniło się. Jest też taki jakby świąteczny styl. Tutaj jakiś śnieg jakby na dachach.
No gościu tak ucieka. No ja go nie mogę nigdzie złapać. Gdzie ten gościu jest? No wyszedł z gry. No ale doki też bardzo ładnie wygląda i gwiazdki też dostaliśmy. Ale zwycięstwo się nam chyba nie zaliczyło. O, zaliczyło. No ale lecimy jeszcze raz, tym razem inną mapę. Mi się trafiają jacyś ludzie z wysokim levelem, którzy nie są wcale jacyś dobrzy. Dobra, kolejne jeden na jeden dałem. pięćdziesiąt drugi, to tym bardziej. A sprawdźmy na playgroundzie. Budowę dajesz, dobra. Sprawdźmy, czy budowa się zmieniła. Wydaje mi się, że też się zmieniło, tak? Tutaj też się zmieniło. Nie wiem, co wziąć, a wezmę nóż. O, i tam do niego się teleportuję. O! Ale się przeteleportowałem, że aż wypadłem za mapę. No, tym razem może nie wypadnę. Dobra, ciekawe jak tu idzie. Szukam go tutaj, nigdzie nie ma. No ale leży już. Dobra, lecimy tam. Tylko właśnie nie chcę wypaść tak jak w poprzednim razem. Ojojoj, dostałem. Z czego on mnie bije w ogóle? Chyba ze snajperki. Nie, z łuku robi. No ale z łuku... Ja uważam, że łuk jest słaby. Dużo osób uważa inaczej, ale no ja z łuku też w ogóle nie potrafię grać, więc nie ma po prostu szansy, żebym inaczej uważał. W ogóle go nie widzę. O, tam jest, tam jest, tam, tam. Tam był. Dobrze. Nie wiem w ogóle, po co ja strzelałem, jak tam go nawet nie było widać. Hop. W ogóle go nie mogę trafić. No co tu się dzieje? No jeszcze z nim przegram, to będzie.
No tam się kryje, wiem, wiem. A idź z tym łukiem. No nie, z kosy mnie załatwił! Tego to ja jeszcze nie widziałem. Tutaj leci. Ale mi załadował dużo. Ja od jednego strzału jestem martwy. O, on jest pod tym. Widziałem gościa. No nie! No załatwił mnie, no co to ma być? Ja widzę, ten gościu będzie chcieć tam polecieć. Hop! Według... On jakoś potrafi z tego łuku grać, a ja w ogóle mi nie wychodzi. Czekamy tam na niego. No i zaś mnie walnął z łuku i... On też mnie z czegoś. No i pięknie z noża. Nawet ładnie to wyszło. Hmm. Gdzie on jest? Spadł. No i leży z noża. Jakby ta beczka wybuchła, to już bym był martwy, bo te... Nie wiem w sumie, ile te beczki zadają. Jak się w ogóle staje, to tak ciężko się jakby rozpędzić trochę. Ale coś tu mam. Otwórzmy, zobaczmy w sumie. Hak do tego. Ja nie lubię tych... Do Warpstone'a. Ja nie lubię tych dodatkowych rzeczy w ogóle. Ja, ja zawsze daję sobie bez niczego. Ale myślę, że jak wygramy jeszcze jedną lub dwie rundki, to będziemy mogli otworzyć skrzynię ze skórkami, w której są naprawdę dobre rzeczy, więc myślę, że to jeszcze jedną lub dwie sobie zagramy i jak wygramy, to otworzymy. Ale zobaczmy już, z kim walczymy. A jakiś nie najlepszy. No dajmy też, albo bridge dajmy, zobaczmy co, albo pre... A, wypadł tu. Yy, też tutaj nie, tutaj nie ma jakichś dużo dodatków różnych, ale jest śnieg porozrzucany.
Co? Nie wiem, gdzie on jest. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. No nie no, z noża mnie załatwił. Patrzcie, tak pod śniegiem mnie zasypał. Nie wiem, czy to jakaś nowa emotka, czy... Hop, na to. No i sto pięćdziesiąt ze snajperki. Chcę się na to przeteleportować, na ten boost taki jakby co tu stoi. Hop. No gdzie on jest? Gdzieś się wybił i nie wiem teraz gdzie. O, tam jest. No, z tego będzie grać. Patrzcie, będzie mnie z tego zwykłego karabinu nawalać, który nie jest taki zwykły, bo on jest naprawdę mocny. No nie! No miał full H P, dlatego chciałam zaryzykować, żeby z noża spróbować. Ale ryzyko się niestety nie popłaciło. Bo zginąłem. Tam jest, u mnie jest. sto pięćdziesiąt. No, ładnie dostał. Hop, rzucamy sobie tam. Gdzie ten gościu jest? No i pięknie dostał. Rzucę na to, myślę. Hmm, źle i tak wycelowałem. Się tam rzucił, ale nie wiem skąd. O, tam jest. sto pięćdziesiąt, bardzo pięknie wyszło nawet. Jeszcze raz na to rzucę. No tam rzucił ten dym. Ja tego dymu tak nie cierpię. A jeszcze flary rzucę. No, co ten gościu robi? O, o. A tam jeszcze rzucę. Z R P G nawala. A ten gościu tam jest, ja go widziałem gdzieś. Nie mówcie, że... Bo wypadł za mapę i nie mógł wrócić, no. Dobra, no to skoro tak dobrze poszło, to zagrajmy sobie jeszcze jedną ostatnią.
No dobra, ciekawe z kim teraz. Jak teraz dostanę jakiś gościu, który ma dwieście level. No nie najlepszy, no. Dajmy stację w sumie. Testuję różne nowe mapy, bo snajperka, nóż wezmę. O to. I tam rzucamy. Ludzie, tak blisko mnie był. Nie dostał. O, też mnie z noża porobił. No ale teraz już obojętnie, czy wygramy, czy przegramy, to i tak otworzymy tą skrzyneczkę. No, tam rzucił teleportację. Tu gdzieś go widziałem, ale chyba go tam nie ma. Się boję, że ten gościu mi zaraz gdzieś za pleców wyskoczy i... Nie, tu jest. Ale ja ładny strzał zepsułem. pięćdziesiąt dostała, nie sto pięćdziesiąt. No po prostu... Takie ładne strzały psuję. No spadł chyba, spadł. Spadł. No znowu zesnajpił mnie. No co to jest? No dobra, rzucamy tu. Nie no, nie zdążyłem. Nie, jeszcze tego nie trafiłem. Nie wiem, jak ten gościu mnie tak trafia. Właśnie wiedziałem, że na końcu jak teraz będę chcieć, to pewnie trafię na jakiegoś prosa, który ze mną wygra. To tak nie byle jak. No w końcu, no. Jakbym chociaż jednej rundy nie wygrał, to nie wiem. Ale dalej jest szansa. Co prawda nie największa, ale jest. On tutaj na ten dach lubi wchodzić. Ale weszedł na tamten. Nie, jaki zes. No, ślicznie. To może nawet jeszcze wygramy. Już tak jak dwa zero przegrywam, to już myślałam, że już szansy nie ma, ale w sumie... No, rzućmy tam jeszcze raz. No nie, pięćdziesiąt dostał, nie. Yes. To nawet chyba z nim wygramy, więc...
Tutaj go gdzieś chyba widziałem. No i sto pięćdziesiąt dostał. Widziałam, że tam chyba katanę chciał wyciągnąć. No ale nie zdążył. sto pięćdziesiąt, no to nawet wygraliśmy, to idealnie. Otworzymy sobie skrzynkę. I teraz, o, przepustka jest nowa. To nawet nie zauważyłem, że jest nowa przepustka. Zobaczmy, co jest na końcu tym razem. Nie, ej, dodali no, jakąś siekierę nową. S-, nawet nie sprawdziłem. Tutaj jest, to było, to też, to też, to też, to było. To pistolety energetyczne, to było. O, dodali, co to jest? Ej, dodali coś do narzędzi. Zobaczmy w sumie. Nie, sprawdzimy na strzelnicy w sumie, jak to wygląda. Takie coś dodali, no. Fajne. O, maul jakiś. Ciekawe, jakie no to ma super umiejętność. Ciekawe, ile to będzie zadawać. No, wolno się rusza, ale jak będzie headshotować lub zadawać dużo, to będzie spoko. No w sumie ile to zadaje? siedemdziesiąt pięć. No to nie jest najlepsze, ale... Ale tak odpycha jakby. Jak się kliknie w prawy przycisk myszy, to to tak odpycha. Dobra, ale w każdym razie mieliśmy otworzyć skrzynkę, więc... Otwórzmy, gdzie to mam. No i proszę, muszę, musi coś dobrego polecieć. Ale nie wiem, czy to dobre. No na pewno fajniejsze niż to, co miałem. Spróbujmy bez tego. No ładne. Ale mogło być lepiej. Ale to będzie na tyle. Zostawcie subika i łapkę w górę. I ja się z wami żegnam. Cześć!